Przypomina mi się taka opowieść, którą widziałem w osiemdziesiątym czwartym roku w tramwaju. Lipiec, upał, tłum ludzi w tramwaju, w tramwaju i ja. Jeszcze wtedy zdarzało mi się tramwajem jeździć, wolałem potem już piechotą chodzić niż jeździć. I słuchaj, tłum ludzi i stoi, stoi starsza pani, ma siaty w rękach, w tych siatach ma kartofle, cebulę, ciężar niemiłosierny, pani niedużego wzrostu, żyły napięte, czerwona na twarzy, krótko ścięta, bardzo zmęczona życiem, dobra kobieta, która do domu swojego ściąga wszystko, co najlepsze, żeby tych swoich domowników oprać, nakarmić, zaopiekować się nimi. Cały tramwaj ludzi, ona biedna stoi, na zakrętach się prawie przewraca, nikt jej miejsca nie ustępuje. Dziewczyny z pomalowanymi paznokciami siedzą na fotelach, patrzą się w okno, jeszcze smartfonów nie było, rozumiesz? I podziwiają cudną Warszawę zza okien. I stoi pijak. Pijak stoi, patrzy się na to i nie zapomnę tego tekstu. I pijak na cały tramwaj mówi: ludzie, wy kurwy jesteście! Kurwy, gdzie wy macie serce? Ta patrzcie się na tą starą pizdę! Ona się za chwilę wypierdoli ze zmęczenia, a wy kurwy ustąpcie tej szmacie miejsce, bo nam tu zdechnie. Słuchaj, piękny tekst literacki. Zerwało się sześć, siedem osób od razu. Rozumiesz? I sobie pomyślałem, Boże, jakim pięknym językiem poprzez tego anioła stróża zapitego trafiłeś do tych durniów. Jak pięknie się zerwały te młode kobiety, które nagle poczuły w sobie empatię i troskę i mówią, proszę, niech pani siada, proszę, niech pani siada. A ta baba mówi, e, nie trzeba, postoję. A na to anioł stróż, siadaj, kurwo, bo zaraz łeb rozpierdolisz. Byłem zachwycony. I wiesz, co sobie pomyślałem? To już tylko tak. To już ty... I ona usiadła ze strachu przed tym. Ani się nie obraziła. Żadna się nie obraziła. Ani te piękne panie się nie obraziły, że nazwał je kurwami. Ani ta stara pizda, że ją nazwał starą pizdą. Cud porozumienia.